Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims trzy u naszej, słuchajcie, Bonnie, Bo, Bonnie, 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 ale ona jest, słuchaj, w domu rodzinnym, tak jest. Wróciliśmy, słuchajcie, ze studiów z tych pierwszych semestrów, e, no ale jeszcze jedziemy tam, także spokojnie, jeszcze się wybieramy na te studia, jeszcze tam wrócimy, no teraz jest ta przerwa, więc ona sobie przyjechała e, do domu, więc sobie możemy przypomnieć, jak tutaj to wszystko wygląda. E, więc tak jest. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. E, przypominam, że mam swój kod od E A korciaGames, więc jak kupujecie coś na E A App, jakieś Simsy, jak jeżeli wpiszecie ten kod, to pięć procent wartości waszego zakupu trafia do mnie, więc będzie bardzo mi miło, jeżeli nie zapomnicie przy kolejnych zakupach wpisać tego kodu. No a teraz co? Co, co, co? Jesteśmy, no jesteśmy w Sunset Valley, jesteśmy w mieście, także trochę spędzimy czasu sobie z rodziną. Zapiszemy się oczywiście na kolejny semestr, ale myślę, że zapiszemy się na kolejny semestr już pod koniec tego odcinka po prostu. Ona sobie pojedzie. A co ty chcesz? Urządzić przyjęcie formalne? Ty jeszcze nie masz urodzin. E, Tami za cztery dni, za trzy dni będzie staruszką, a Ma- Matthew się dopiero... On dopiero został e, nasto... On jest nastolatkiem? Tak, on jest nastolatkiem. I widzę, że nie ma... Nie przebraliśmy go jeszcze, nie ogarnęliśmy. Weź się przebierz, co tam... Coś innego, bo tutaj masz te kozaki. E, dobra. Nasza Madison, kochana, która jest bohaterką ogólnie drugiej serii, a my tutaj ją widzimy, no ale to nic. Odrobić lekcję chcesz? No to nie ma nic lepszego, ale ty już odrobione masz. Jest dzisiaj sobota, jest wiosna, ale jest troszeczkę chłodnawo, bo patrzę, że tak jest jakby, tak wiecie, taki szron, że tak powiem, mroźny. Co ty robisz? Aha, grasz. Nie no, świetnie. Świetny pomysł w ogóle. Weź, zrób pranie, bo tu, o, pełen kosz jest. Nie ma grania. Nie ma grania. <laughs> Dobra. Bonnie, co my dzisiaj porobimy? A może my zaprosimy, słuchajcie, Jeffrey'a do nas tutaj. Niech przyjedzie, niech, mm, niech pogada z mamą. Tylko nie wiem, on chyba jutro przyjedzie. Jak go dzisiaj zaprosimy, to on chyba jutro przyjedzie. Tak mi się wydaje. Dobra, Tami, co ty tutaj żeś narozwalała już? No, jutro o dziewiątej. To dzień ukończenia szkoły. O, fajnie. To jeszcze dyplom odbierzemy dzisiaj. <laughs> Dobra, zmień strój.
Apadona la la fugamona
Załóż sobie. O, i kontynuuj. O, musisz napisać ten na blogu, że przyjechałaś do domu, nie?
Apadunya Asubana.
No, napisz ze dwa posty dotyczące powrotu twojego. No, a ty robisz babki w piasku. Mhm, super. A Madison? Kąpie się. Tak nie chcę się za bardzo właśnie na nich skupiać. Wolałabym się skupić na Bonnie tylko i wyłącznie, no bo w końcu to jest nasza, nasza główna bohaterka tego pokolenia, więc, więc po prostu tu chwilowo jesteśmy. Maluj. Przemysław, ojciec do nas dzwoni. No dobrze, no. Pogadamy, tak?
O, dobra.
Za Gleb.
Dobra. Okej, dobra, kolejne. Dobra, dobra, coś tam żeśmy. E, sprzedaj. A weź obraz. Wiecie co, tak naprawdę moglibyśmy poszukać nowego mm, miejsca. Mm, w sensie moglibyśmy sobie e, zamieszkać e, w, w obrębie tego otoczenia. No spróbujmy, no. Zobaczmy, co my mamy i czy ona dostanie jakiś hajs, jak to będzie z tą przeprowadzką. No spróbujmy, spróbujmy. No w sumie między... Ona troszeczkę pieniędzy zarobiła sobie na studiach. W między tak, międzysezonowo, międzysezonowo, między szkołą. Ona ma tylko trzy tysiące. Mhm. No spróbujmy, ale to ja wątpię, że my coś tu będziemy mieć pieniędzy. No właśnie. Mam pustą działkę, możemy. Hmm. Czekajcie, a jakoś... E, jakieś pieniądze. Możemy sobie jakoś... Rodzina, ona ma trzy tysiące dziewięćset, ale ja, z czego to wynika, nie? Że ona ma te trzy tysiące dziewięćset. Hmm. To musielibyśmy zrobić pewnie troszeczkę to inaczej. Tak się... Tak ona ma właśnie trzy tysiące dziewięćset. A czekajcie, ja wejdę w edytuj miasto. Po prostu kontynuuj. I zobaczę, czy właśnie mogę, jak podzielę sobie tutaj podziel rodzinę, wezmę sobie Bonnie. No i ona też ma tylko trzy tysiące wtedy. No przenieść do schowka, okej. Musimy to jakoś, słuchajcie, sposobem musimy to ogarnąć. Sposobem. Hmm. Umieść. Aha, możemy ją umieścić u, u kogoś w chacie, tak? <laughs> No nie, no tu jest pusta działka, tak? I tu są puste domki też. Tu jest też puste. Tu fajnie by było mieszkać, patrzcie, tak nad wodą, nie? Tylko że to są duże domy. Dobra, czekajcie. A tutaj jak weźmiemy, to co? Dobra, musimy ją na razie wprowadzić, powiem wam tak. Musimy ją na razie tutaj dać. Albo czekajcie. Powrót. Powrót do gry. Albo nie, czekajcie, jeszcze raz. Aksmituj. Wprowadź. Jak to zrobić, żeby ona po prostu miała dom? Bo widzicie, tu wszystko jest dla niej za drogie. No, nie wprowadzimy ją na pustą działkę, tak? Ten kosztuje dwadzieścia cztery tysiące chyba. No dobra, robimy tak. Wprowadzamy ją tu jednak. Ja przełącz na tę rodzinę, tak.
Ja po prostu dorobię jej pieniędzy. Zrobimy jej po prostu kasę. Czy tu działa ten kod? Nie. To jaki kod możemy tutaj dać na, na pieniądze, żeby nie było za dużo? No to tylko tak muszę robić, żeby... Bo nie chcę dawać jej pięćdziesięciu tysięcy, bo to będzie za dużo. Nie wiem, ile tam ten dom kosztował. Ale powiedzmy, że ona nie będzie go... Właśnie tutaj nie mam opcji tego wynajmu. Chyba że opcja wynajmu. Ona musiałaby sobie wynająć jakiś dom. To też nie byłoby głupim pomysłem, tylko że trzeba by było postawić tutaj jeszcze, no musimy pokom-, czekajcie, pokombinujmy. Dobra. Jednak tutaj w The Sims trzy też trzeba mieć jakby kasę, żeby kupić te mieszkanie, które byśmy chcieli wynająć. Pomyliło mi się, coś pomieszało, że to jest tak jak coś jak The Sims cztery. E, więc stwierdziłam, że tutaj w The Sims trzy jest taki coś jak e, mieszkanie plus dla <laughs> simów, którzy zaczynają swoje życie po studiach. E, no i takie właśnie dostała e, Bonnie dwadzieścia tam e, powiedzmy pięć tysięcy, bo, te, bo te, ta, ten domek kosztował dwadzieścia pięć tysięcy. Ja właśnie bym chciała, ona teraz ma jeszcze dziesięć tysięcy i słuchajcie, patrzcie, ona zgarnęła ten samochód ze studiów. No ale ten domek jest o taki, proszę bardzo, tak to wygląda. I, i co? Moim zdaniem jest uroczy i pasuje do naszej Bonnie i jest na samej, nad samą plażą, więc elegancko. Więc tu sobie będziemy na razie pomieszkiwać. Jeżeli chodzi o remont tego domku, no to wiadomo, będziemy sobie go powoli, powoli remontować. Ona ma tutaj dychę, dziesięć tysięcy, ale wydaje mi się, że z jednej strony to możemy te dziesięć tysięcy jej zostawić, bo ona przecież na tych studiach dostała raz cztery tysiące, później znowu cztery i później znowu, więc powiedzmy, że to są te oszczędności właśnie z tych studiów. No a to jest domek, który ona jakby dostała i po prostu musi teraz opłacać rachunki, no i też go sobie wyremontować, bo on jest, no jak widać, w takim stanie, jakim jest. Więc będziemy tutaj się bawić w remonty, to na pewno. No i myślę, że, że tutaj się naszej Bonnie, no że jej się spodoba. Bardzo ładna, ładna miejscówka, niedaleko rodziców, bo tutaj jest Bonnie, a tutaj mieszkają nasi... O tu, tylko czemu im zniknął, zniknął dom? Nie, no jest. Jest dom jak coś. <laughs> Jest, stoi cały i zdrowy. No dobra, także, także mała, wielka przeprowadzka, ale udało się. No musimy tak to zrobić, bo inaczej to byśmy się nie przeprowadzili, tylko byśmy musieli czekać, a żebyśmy, nie wiem, jakieś tam pieniądze większe w rodzinie, w funduszach rodziny mieli. Więc przez to, że oni po prostu troszeczkę mniej kasy, rodzina wielodzietna, to powiedzmy, że simowy tutaj urząd pomógł naszej Bonnie i właśnie dał jej takie mieszkanki, taki lokal do mieszkania, ale trzeba go sobie po prostu na własną rękę wyremontować, bo jak widzimy, kolorów tutaj jest full.
Więc tutaj Bonnie będzie musiała po prostu się postarać i zremo- i wyremontować sobie chatkę. Dobra, wstaliśmy. No i Jeffrey przyjedzie o dziewiątej, więc tutaj jest, musimy się przyszykować. Zjemy sobie coś na szybko, na przykład jogurt. No i go powitamy. Jestem ciekawa, czy on będzie za tym, żeby przenieść się do... A, dzień ukończenia szkoły. E, czy on będzie gotowy, żeby się przenieść do Sunset Valley po studiach? No ja bym w sumie chciała, żeby on się związał z naszą Bonnie, tak wiecie, no bo to fajnie, skoro to jest pokolenie studenckiego życia, więc wypadałoby mieć właśnie męża z, ze studiów, nie? Moim zdaniem. O nie, coś tu się zepsuło, no to musisz naprawić. Napraw, napraw. No, a jak już wrócimy z tych studiów i tak dalej, to wtedy się weźmiemy, słuchajcie, za takie poważne remonty. Wtedy będziemy remontować ten domek, wtedy weźmiemy, pójdziemy do pracy, no wiadomo, także wtedy... Co? No tak, no stały związek, no, no tak, no. Później. Jest on przyjechał? Nie, to powycieraj podłogę. Nie, to, to dzieciak z tego, z gazetami. Jeszcze myślałam, że to już Jeffrey. Ale jest. Tylko gdzie on jest? Jedzie może, co? No zaproś, zaproś, no gdzie on? No przyjdę za chwilkę, no to przychodź. O, jest! O, w uroczystości musi wziąć udział. Mam nadzieję... Co ona ma za czapkę? Bonnie, co to za czapka? Okej. Nie no. Jakby... Okej. Mam nadzieję, że nam Jeffrey nie ucieknie, bo on na tę uroczystość tego zakończenia. No co? Nie, no przecież tu jest. Mam nadzieję, że poczeka. A my to zakończenie szkoły szybko o- ogarniemy. Weźmiemy dyplom i spadamy. <laughs> Zabieramy dyplom i spadamy na chatę. No i co tam mamy? Szkołę z wyróżnieniem! Bardzo dobry. Jej koledzy z klasy ustalili w głosowaniu, że prowadzi w kategorii największa szansa na podbicie świata. Tego młodego absolwenta czeka świetlana przyszłość. No i świetnie. Dobra, wracaj do domu. Ona w ogóle chce karierę medyczną podjąć, ale nie, nie, nie. My mamy inne plany. Czekajcie, co tutaj ona dostała ciekawego? Korona, jeszcze nic chyba. O, jest dyplom i jest taka szarfa. No i dobra. Czekaj, zaproś. Nie ma zaproś, to umów się. Dobra, na przykład na festiwalu. Już jest wiosna, co prawda. Tylko zdejmij tę czapkę, proszę cię. No.
Ona z cza-, w czapce i z tym, z plecakiem. Ona jeszcze po prostu żyje studiami, nie? Ale mówiłam, że zgarnie ten samochód i zgarnęła. <laughs> Z tego akademika. Jest nasz chłop. Młody dorosły, no młody dorosły.
Maybe Furbaji. Oh.
Ujda.
O.
Hop.
Herzog. Swigana la Dweeba.
Czemu mamy tylko romantyczne zdjęcie razem?
Evaji.
Nie mamy innych interakcji.
Ni. Bra.
Uh-huh.
Yaba.
Turysta.
Afibsinu. Babi.
O, zatańczcie razem. Czemu nie mam innych romantycznych interakcji, tylko e, ten? Bonnie uważa, że Jeffrey jest w porządku. No, no jest w porządku, no. Co? Nie, coś on tutaj...
Ah.
Coś tu z nim właśnie nie halo, bo nawet nie było innych interakcji romantycznych. Może prze... O! Oświadczyć się mu chce! No nieźle. Dobra, my jak wrócimy z tych studiów drugi raz, w sensie teraz jak poje-, zapiszemy się na studia, to po prostu, wiecie, pamiętaj, to... O, o, kurde, sam poszedłeś, dobra. E, wyślę wam prezenty, ale właśnie jak wrócimy ze studiów ten drugi raz jakby, to... Czekajcie, bo on właśnie pewnie, no on jakby wrócił, to wtedy... To wtedy go poprosimy, żeby się do nas wprowadził, nie? I wtedy będziemy mieli nad nim kontrolę, już będzie wszystko elegancko. Dobra, co my tu weźmiemy? Może to. O, czterysta simoleonów. Jak znalazł dla nas teraz. Dobra, pozdrawiamy. O. Jak znalazł dla nas teraz, jak musimy się urządzić, prawda? Proszę tutaj. O, łóżko! O, to też nam się przyda teraz, nie? <laughs> Z lepszym, z lepszą energią. To na pewno. Kocham twoje filmy, bardzo mi miło, dziękuję bardzo. Miłego dnia. O, lampa. Dobra. Zmywarka się umyła. Pozdrawiam, ja też pozdrawiam Julita. O, i cymbałki. To czwarty prezent, dobrze, okej. Mhm. Zobaczmy, kogo tutaj jeszcze mamy. A może ostatni prezent. O, biurko, to też nam by się przydało. Luksusowy pakiet, proszę bardzo. Dziękuję bardzo wszystkim za prezenty, pozdrawiam i zapraszam, serdecznie zachęcam, żebyście zapraszali mnie i wysyłali mi prezenty, a ja będę wam odsyłać. Dobra, dodamy dwa wpisy. Mamy już prawie pięćset tych obserwujących, także fajnie.
Dobra. No i super, dobrze. Okej, chodź skorzystaj sobie. No i zobaczmy, może podmienimy jej to łóżko naprawdę, bo będzie miała lepszą energię. A tu mamy trochę rzecz, troszeczkę rzeczy. Czy ona zabrała wszystkie rzeczy z tego, z tego domu rodzinnego, co tam były? O, damy takie, tylko zmienimy sobie pościel na przykład na jakąś taką. O. Albo taką w kropki. No, może być taka. I tak będziemy tutaj wszystko jeszcze zmieniać, nie? Ale tak no teraz dałam jej to łóżko, bo ono po prostu ma dobre... Dobra, to może zap-, no on jakby wrócił tam, zaprosimy może tatę. O, ten tu jest, patrzcie, Jacob, on też jest z, z, z tego. I ta przyjechała? Co to za wizyty? O, to jest nasz, no możemy go zaprosić, chociaż on pewnie i tak nie przyjdzie. O, ten też jest, patrzcie, oni jakby poprzyjeżdżali sobie. Tutaj nasz brat Lukas. No, pozapraszaj trochę rodzeństwa, może przyjdą cię odwiedzą. Chociaż nie mają z tobą dobrych kontaktów. No właśnie, to może nie wszyscy będą chcieli przyjść, ale ojciec przy... O, Lukas przyjdzie. Dobra, o jest Przemysław, siema. No zaproś do środka, pokaż wszystkim, jak sobie mieszkasz. No w sumie naszą Tami też możemy zaprosić, ona przecież nie była też, prawda? Ona ma średni kontakt z Tami, patrzcie. Ona z Tami ma słaby kontakt, ale z Przemysławem ma dobry. Więc nie wiem, czy ona jest po stronie właśnie ojca.
Nahaba Sequel. The Norkle, the Forkle.
Jest i Lukas, zaproś go do środka. Lukas, czyli nasz Damon. Ostatnio zaczęłam, wczoraj w sumie zaczęłam oglądać Pamiętniki Wampirów od nowa. Jak się ogląda w sumie drugi raz, to też dużo więcej szczegółów się zauważa. I na, na nowość. Obejrzałam tylko dopiero pierwszy...
Furdonk.
Hmm?
Wabun Stoppy.
Broom Gwibnip.
Co tam? I weź przestań, co ty, oszalałaś?
Mibiwad G.
Oszalałaś? Pora już na mnie. Aha, dzięki. No to fajnie. Fajnie, że, fajnie, że wpadliście. Ale Lukas jest, a co ty robisz? On się odwalił w garnitur na przyjście do nas. Fajnie by było, żeby ona właśnie miała też dobre kontakty z rodzeństwem, więc myślę, że z Lukasem, jako że są oboje starsi, najstarsi, znaczy no nie są najstarsi, ale no entuzjazmą się komiksami może. Ja myślę, że też chciałabym, żeby ona z Madison miała dobre kontakty, nie? Jako że no dwie siostry, tak? Ale z braćmi może też nam się uda. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to właśnie wyjdzie.
Go Montel.
Ya Blanc.
Mimsy Zianu.
Z tymi znajomościami. Ale właśnie fajnie by było właśnie, no, mieć dobre, tak?
Dasaru Fringo.
Dobre relacje z rodziną. Wiadomo, że mamy trochę tych, e, tych rodzeństwa, więc no, tego rodzeństwa trochę mamy, więc może nie ze wszystkimi, ale z jakąś tam częścią.
Nippy Bonta Wasiga.
Oni coś tutaj się nie dogadują.
Jemmy.
Dobra, mm, czekaj, weź tutaj postaw sobie, chociaż też mamy właśnie ten. Mamy przecież, zapisz się na studia, mamy przecież, jak to?
Sim.
Biurko dostaliśmy, tak? <laughs> A, oni poszli do domu, bo się na siebie... Pomoc finansowa, o proszę. To ile jest nam potrzebnych zaliczeń? dwanaście, sztuki piękne. Na jeden semestr ja bym chciała. Nie, czterdzieści dwa. No to sześć zaliczeń nam potrzebne. To już na jeden semestr pojedziemy sobie po prostu. I będziemy mieć wszystko. Czesna pomoc. Widzicie, nawet jeszcze nam kasa zostanie. No i dobra. O.
Zam! Geek!
Ktoś w tej grupie ma problem.
Nitso! Sabah?
No i dobra, i słuchajcie, nawet fajnie to wyszło w takim razie. Pojedziemy sobie z powrotem. Pojedziemy sobie z powrotem na te studia. Czekajcie, ja bym chciała ją, pokaż się. O. <laughs> Ładnie, ładnie. No i wróciła sobie do domu, tak? Dostała powiedzmy się do tego programu, że no <laughs> mieszkanie Dom Plus dla młodych simów i teraz wraca. Wraca na studia. W sumie mogliśmy, ale w sumie jest niedziela już. To, to akurat weekend przegraliśmy sobie. Weekend przegraliśmy sobie i wracamy na studia. Wracamy sobie, oj, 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 oj. Wracamy sobie, słuchajcie, na studia, więc w kolejnym odcinku przegramy sobie właśnie cały ten tydzień studencki, żeby tego nie rozciągać. Przegramy sobie cały tydzień studencki w następnym odcinku i jak ona wró- już po prostu jeszcze w kolejnym ona już wróci tutaj do Sunset Valley. Musimy też podbić przez ten tydzień te poziomy tych, o, tych rzeczy, tych rzeczy poziomy, bo ja bym chciała, żeby ona miała tą karierę, która właśnie jest po, przy osiągnięciu dziesiątego poziomu którejś z karier, tylko nie pamiętam właśnie, którejś z tych społeczności, tylko nie pamiętam właśnie której, muszę doczytać, doczytać i właśnie to zrobić. No i co? I skończymy studia, wrócimy, podejmiemy właśnie karierę, zaprosimy Jeffrey'a, żeby z nami zamieszkał i powoli, powoli będziemy to życie sobie tutaj z Bonnie układać. Dajcie znać w komentarzu, jak, jak, jak waszym zdaniem, ile dzieci by pasowało, by Bonnie miała. Ja myślę, że ona pochodząca z dużej rodziny na pewno nie będzie chciała mieć, może tak jedno, nie jedno, ale więcej, z dwójkę. Myślę, że tak dwójkę to by było optymalnie dla niej. Wiecie, ona jest z dużej rodziny, z jednej strony lubi dużo ludzi, ale też z drugiej strony może nie chce takiego u siebie teraz w życiu takiego zamieszania z tymi dziećmi.
Też może nie chce się poświęcać, tak jak właśnie Tami się poświęciła, tak, że całe swoje młode, dorosłe życie poświęciła dzieciom i tak naprawdę ta jej kariera w ogóle się nie rozwinęła praktycznie. A myślę, że Bonnie jest bardziej ambitna i bardziej by stawiała na siebie i bardziej chce właśnie tą karierę właśnie rozwinąć. No i tą aplikację blogu też ma, no i więc myślę, że, że ona bardziej tak na jedno, dwoje maks dzieci będziemy tutaj celować. No dobra, dzięki Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. E, jak Wam się podobało, dajcie koniecznie znać. Staram się nagrywać, żeby te odcinki były teraz dłuższe niż mm, zwykle, bo skarżycie mi się w komentarzach, <laughs> że jest e, trochę krótko, więc będę starała się, żeby te odcinki trwały tak dwadzieścia pięć minut minimum. E, mam nadzieję, że mi się to dzisiaj udało, ale powiem Wam szczerze, że jak się nagrywa, to tak się nagrywa, nagrywa, nagrywa i czasem się ma wrażenie, że się tyle nagrało, a potem się okazuje, że mało się nagrało. No ale nieważne. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Słuchajcie, zapraszam Was na TikToka, bo tam często odbywają się live z Simsów właśnie, więc zapraszam Was tam. Dobra, dzięki serdeczne, do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!